Witamy w świecie nowoczesnej technologii komórkowej. W dwudziestym pierwszym wieku wszechobecność i powszechność jej użycia nikogo już nie dziwią. Służy ona nie tylko do międzyludzkiej komunikacji, ale też coraz częściej jako swoiste centrum zarządzania, organizujące i rewolucjonizujące całą współczesną rzeczywistość. Na początek warto prześledzić drogę sygnału od momentu naciśnięcia przycisku Połącz aż do nawiązania połączenia i dowiedzieć się, jak za pomocą pasma w technologii komórkowej przesyłane są zapisane cyfrowo informacje. A oto Centrum Monitoringu Sieci oraz Call Center, które zostały stworzone, aby zagwarantować abonentom jak najlepszą, nieprzerwaną jakość usług. Ale najciekawsze są aplikacje jutra. Usługi, które wyznaczać będą kierunek rozwoju technologii komórkowej w przyszłości. Już dziś jesteśmy w stanie płacić telefonem, używając aplikacji My Wallet, zdalnie sterować inteligentnym domem i korzystać z dobrodziejstw nowoczesnej telemedycyny. Te najnowocześniejsze technologie zapewniają nam szybkość i bezpieczeństwo, towarzyszą w codziennym życiu i ułatwiają wszelkie działania. Telefonia komórkowa to przyszłość, która jest dla nas dostępna już dziś.
T-Mobile, sieć największych możliwości.